Bum, bum, bum. Cześć, witajcie, detailingowy dziadzia. Dostałem dwie mikrofibry do osuszania auta od Marcina Szkatuły. Serdecznie pozdrawiam. Rozmawiałem z nim przez telefon, mówi: sprawdź sobie, ogólnie obecnie na rynku nie ma lepszych mikrofibr. Okej, niech będzie. Któraś, ta jest z innowacyjnym niby splotem, które opatentowany niby i żadna firma tego jeszcze nie ma. Więc zacznę od tej kawusia. Przed chwilą zresztą <laughs> otwierałem paczkę, otwierałem paczunię z Glaco, od Soft 99. Tutaj rękawiczki zdejmuję z tego względu za siebie, że chcę wiedzieć, jak sprawa się ma w dotyku. No mięciutki, fajny, taki lejący, nie jest w ogóle sztywny, taki super. Jedna strona ok, ale z drugiej strony zobacz, ten splot jest, kurczę, tak jakby pomieszany z klasycznym i z tym specjalnym takim, kurczę. No zobaczymy. Ręcznik ogólnie nie jest duży, z tego co widzę. Nie jest duży. Jest lekki, co też ma swoje plusy. Jak się będzie tym osuszało, nie mam pojęcia. No ciekawy jestem, jak to będzie chłonąć. Ten mamy, ok. Ten odkładamy. I tutaj drugi, tym razem niebieski. A, i tutaj to obszycie bardzo miękkie, takie, kurczę, jakby to nazwać, nie zamsz, tylko kurczę, brakuje mi słowa, ojej, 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 ojej. O ja, przypomnę sobie, to powiem. Tutaj mamy, słuchaj, to samo, z tym, że już tylko ten splot i ręcznik jest większy. Z tego co widzę. O tak. O, zdecydowanie większy. I czuję, że ten <laughs> będzie mi bardziej odpowiadał. Chociaż ten do zakamarków też może być całkiem niezły. No dobrze. Teraz tak, zobaczmy miękkość tego. Tak sobie go wezmę. Słuchajcie, ten wydaje mi się bardziej miękki, taki bardziej puszysty, jakby... Moje odczucie na dzień dobry jest takie, że ten więcej wchłonie wody. Tak, ten jest taki bardziej jakby grubszy, bardziej miękki, tak sprawia wrażenie takiego, nie wiem, solidniejszego, jakby lepiej jakościowego. To obszycie, kurczę, brakuje mi słowa, no. Alcantara? Tak, jak z Alcantary, taki kurczę materiał, naprawdę taki bardzo przyjemny. I ewidentnie widać, że na pewno tym materiałem, nawet jak przeciągniesz, nie zarysujesz lakieru. Teraz zobaczmy tutaj obszycie.
Ładnie zakończone. Dobrze, tutaj się nic nie będzie działo z tego, co widzę. Wszystko jest mięciutkie, zero ostrych krawędzi, jest dobrze. Zobaczmy tutaj. To jest ważne, ręczniki nie są najtańsze, więc to jest też ważne, żeby jakościowo było. Tutaj obszycie podoba mi się bardziej. Z tego względu, że zobacz. Tu jest płynnie, idealnie, perfekcyjnie. Zobacz. Tu troszeczkę odstaje. No ale nic, no. Wszystkiego mieć nie można. Tu się bardziej postarali. No dobra. Okej, no to co, słuchaj. Myślę, że więcej nie ma co tu kombinować. Nie widzę tu, żeby gdziekolwiek jakieś nitki wystawały. Wykonanie jest całkiem niezłe ręczników. Pozostaje mi tylko wziąć Kinga i Chińczyka i No Name'a i pobawić się nimi i porównać, jak to będzie się miało tak naprawdę w praktyce. Zapraszam Cię do dalszej części filmu.
The Krillers. The Krillers. The Krillers. The Krillers.
The Krellas. The Krellas. The Krellas. The Krellas. The Krellas.
The Krillers.
No dobrze, słuchaj, polatałem sobie trochę przy autku. Specjalnie wziąłem ręczniki, kilka ręczników, tak żeby mieć punkt odniesienia, jeżeli chodzi o osuszanie, czyli praktyczność ręczników, przyjemność pracy, tudzież właśnie wchłanianie wody. I cóż mogę powiedzieć, słuchaj. Jeżeli chodzi o ten mniejszy, ten z innowacyjnym wzorem, czyli połączenie tego pętelkowego ze zwykłą mikrofibrą, można o tak to ujmę. I tu, kurczę, słuchaj, byłem troszeczkę tak niemiło zaskoczony, taki troszeczkę jakby był za mały. On sprawia, że może wchłonąć dużo wody, ale ten to mnie, kurczę, miło zaskoczył. Naprawdę. Co jest w nim fajne, słuchaj. On sprawia wrażenie takiego jakby niezbyt mięsistego, że on tak nie wchłonie dużo wody. Nic, słuchaj, bardziej mylnego. Naprawdę jestem miło zaskoczony. Wchłania naprawdę jak na to, jak w odczuciu, jak go w dłoni trzymam, to wchłania naprawdę potężne ilości wody. Naprawdę. I podoba mi się nim praca, słuchaj, z tego względu, że wymiary ma fajne. Złożyć go też mogę na 4, czy tam na 2, czy tam na 4 i też lecę za kamarki. No dobrze, słuchaj. Tu, przy tym, tak miałem mieszane uczucia. Ale stwierdziłem, jak on jest taki malutki, może się sprawdzić na przykład od A do Z, na przykład osuszenie małego auta. Zobacz, jak mi poszło.
Znakomicie, fantastycznie, idealnie. Przy Maniusiu sprawdził się idealnie. Wiadomo, jeżeli chodzi o ręczniki do osuszania, wszystko zależy od hydrofobowości, jaką mamy na aucie. Jeżeli będzie konkret hydro, mało wody, wiadomo, krople, fajniej się wtedy zbiera, łatwiej ręcznik je wchłania. Im gorsze hydro, tym gorsze osuszanie. I teraz tak, jak masz rewelacyjne hydro, nawet Fluffy się sprawdzi. To już kiedyś nawet na Kosmetyka Aut pokazywałem. Tam była jakaś tam rozmowa, kwestia, no wymiana zdań oczywiście, po to jest forum, że jakiś ręcznik się tam nie sprawdził, bo nie wciągnął wszystkiego. A ja pokazałem, że jak jest znakomite hydro, to nawet ręcznik 3 razy tańszy wchłonie też idealnie. Ale wracając do tych ręczników Zerda. Jeżeli chodzi z tych dwóch, które miałbym wybrać, ja osobiście wybrałbym ten. Z tego względu, że dla mnie fajniej wchłonął wodę, znaczy fajniej wchłania wodę i jest większy. Jest większy i fajniej mi się nim pracuje. Ten dla mnie jest fajny, ale kurczę, troszeczkę za mały. Co nie znaczy, że jest zły. Nie. Też fajnie wchłania, też fajnie się nim pracuje. Teraz tak, patrząc na to, na porównanie z Workstuffem i Chińczykiem, czyli chińskim Kingiem. Jeżeli miałbym patrzeć na ilość wchłaniania wody, zdecydowanie chiński King. Z tego względu, że ten ręcznik, jak już wchłonął swoją ilość wody, wyzymanie i on się później marzy. A chiński, czy też Workstuff King, wyzymasz i lecisz dalej. To jest plus tamtych ręczników. Jeżeli miałbym wybierać pod względem przyjemności z pracy i praktyczności takiej, to wybrałbym niebieski. Z tego względu, że fajniej mi się nim pracuje. A jeżeli chodzi już w ogóle o taką praktyczność, szybkość, taki, no nie powiem, że mobilność, to jest ten wymiarowo. Naprawdę, bardzo fajny. Nawet nie wiem, ile one kosztują. Nawet nie wiem, ile one kosztują. Dostałem je od Marcina, więc nie patrzyłem nawet. Ja jak coś dostaję, nie patrzę, nie czytam, testuję. Tymi bawiłem się ponad miesiąc, porównując sobie właśnie z różnymi ręcznikami, jakie mam na stanie. I cóż mogę o nich powiedzieć? Świetne wykonanie, świetnie chłoną wodę, a najlepsze jest to, że fajnie się nimi pracuje, bo są lekkie, słuchaj.
King jak naciągnie wody, znaczy z tych wszystkich najgorszy jest King od Workstuffa. Największy, najmniej taki praktyczny. Jak złapie trochę wody, a potrafi dużo złapać, jest ciężki, niewygodny w pracy. Tu nie mamy tego problemu. Moim zdaniem fantastycznie one się uzupełniają. Nawet mając duże auto, lecę tym, zakamarki uzupełniam tym drugim. Bomba. Ten wzór nie bierze mnie. W ogóle mnie nie ugryzł. Nie, tak naprawdę no jest innowacyjny, coś innego, ale nie jaram się nim. Ta strona zdecydowanie fajniejsza, ten splot pętelkowy moim zdaniem lepiej ciągnie, fajniej zbiera wodę. To taki moim zdaniem innowacyjny, jak dla mnie, bajer. I to wszystko. Nic poza tym. I jeszcze raz, jeżeli miałbym wybierać pod względem cena, jakość i ilość chłonięcia wody, zdecydowanie Chińczyk. Jeżeli miałbym wybierać pod względem praktyczności, przyjemności z pracy, no to wybrałbym Zerdę. Z tego względu, że one na swoją wielkość naprawdę chłoną naprawdę potężną ilość wody. Przy tym do tego jeszcze fajnie się nimi pracuje, tak przyjemnie. To obszycie, właśnie, ja mówiłem o... to jest tak zwane sude. I też jest bardzo mięciutkie i właśnie to jest fajne, że nawet jak go gdzieś zawiniesz i powiedzmy sobie gdzieś przeciągniesz, ten materiał nie narobi ci bałaganu. Fantastyczna sprawa, pod tym względem bomba. Teraz zobaczymy, jak długo one wytrzymają. Jak w praktyce, bo to jest miesiąc zabawy, jak widać już gdzieniegdzie tam muszę go wyprać, gdzieś się zabrudził, tu się gdzieś niteczka wyciągnęła, bo wiadomo, może gdzieś zahaczyłem, tu też coś się dzieje. No miesiąc czasu już mają. Także zobaczymy, jak długo wytrzymają. Oczywiście, jeżeli coś będzie się z nimi działo nie tak, po jakimś krótkim czasie, na pewno nie omieszkam nagrać o tym film. Na chwilę obecną jestem miło zaskoczony, naprawdę. Podejrzewam, że najtańsze one nie są. <laughs> Tak mi się coś wydaje, że tutaj cena też będzie adekwatna do jakości. No dobrze, słuchaj. Myślę, że z mojej strony to wszystko. Bardzo fajne ręczniki, naprawdę, rewelacja. Ten niebieski zaskoczył mnie mega, bo biorąc go w rękę, on jest tak leciutki, tak masz wrażenie, o, ja raz przeciągnę i będzie po wszystkim. Nie. Kombiaka wchłonął idealnie, naprawdę. Kombiaka nim obskakujesz, ewentualnie później właśnie możesz z zakamarki wskoczyć z tym. Spróbuję jeszcze, tym próbowałem kombiaka i on się, no nie, całego nie objechałem, ale to mówię, to w zależności jakie hydro. A, i próbowałem też na aucie, gdzie jest dobra hydrofobowość i gdzie jest beznadziejna hydrofobowość, słuchaj, no to tutaj ewidentnie King wypadł najlepiej z tego względu, chiński oczywiście, bo jest największy i najwięcej chłonie, więc mogłem sobie pozwolić na duże zbieranie, dużą ilość wody. No nie da się ukryć, no jeżeli chodzi o wchłanianie wody, zdecydowanie Chińczyk. Myślę, że 3 razy więcej wchłonie wody niż te ręczniki, ale jest ciężki, gdzie wtedy właśnie niestety osuszanie jest takie uciążliwe. Tu tego problemu nie mamy. No dobra, słuchaj.
Z mojej strony to wszystko. Bardzo fajne ręczniki, naprawdę rewelacja. Jestem pod wrażeniem, patrząc na to, jak są leciutkie i jak, bo nie są najgrubsze, naprawdę chłoną duże ilości wody. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!
Dziadzia? Dziadzia jest? Dziadzia? Dziadzia jest?